Witam wszystkich serdecznie i zapraszam do kącika Hani. Ja jestem Hania i jestem w Australii Zachodniej. Jesteśmy w Perth, w dzielnicy, która się nazywa Applecross i chciałam Wam pokazać Christmas tree. To jest drzewko bożonarodzeniowe. My wiemy, kiedy jest Boże Narodzenie, jak zaczynają te drzewa kwitnąć i wówczas to jest dla nas znak, że niedługo będziemy świętować w cieple.
Ale pszczół
Wiecie, w ogóle mi nie brak białego Bożego Narodzenia ze śniegiem i z zimnem. Bardzo mi się podoba mieć święta Bożego Narodzenia na plaży i w parkach. Większość ludzi dwudziestego piątego wyjeżdża z Perth i jest, miasto jest prawie kompletnie opustoszałe. Podczas świąt Bożego Narodzenia wiele zakładów się zamyka. Ludzie idą na urlop. Gdzieś koło dwudziestego grudnia zaczynają się długie wakacje szkolne i kończą się pod koniec stycznia, na początku lutego. Wiecie, pojechaliśmy do rzeźnika, Janusz pojechał ze mną i jak jechaliśmy, to ja mówię, skręć, skręć tutaj do tego Applecross, bo ja wiedziałam, że jest cała ulica obsadzona jakarandą i chciałam wam nakręcić. Także Janusz troszkę <laughs> marudził, powiedział, że już więcej ze mną do rzeźnika nie będzie jeździł. Pokazuję wam tutaj dosyć drogie domy. To są domy, które kosztują większość pewnie parę milionów. Dokładnie nie wiem ile, ale widziałam w gazetach, czasami są po piętnaście i dwadzieścia milionów takie domy. Właściwie wszystkie domy, które stoją przy linii brzegowej, to są bardzo drogie i tam mieszkają no, ludzie, którzy mają dużo pieniędzy. A ponieważ Perth ma bardzo dużą ilość milionerów, więc tych domów jest tysiące. Będę od czasu do czasu, jak będę jechała do rzeźnika albo gdzieś, to będę brała kamerę i będę wam pokazywała. Było też pytanie, jak ja widzę język polski, jak się zmienił po tych trzydziestu latach, jak przyjeżdżam do Polski. Ja już w którymś filmiku o tym opowiadałam, także jest taki film. Przede wszystkim młodzi ludzie mają zupełnie inny akcent, bardziej chyba taki amerykański z tych filmów i czasami mi było ciężko zrozumieć i całe mnóstwo anglojęzycznych słów jak happening, spoty, vipy. To są słowa wszystko angielskie i gdybym ja tego angielskiego nie znała i bym na przykład mieszkała w Hiszpanii i uczyła się hiszpańskiego, no to bym miała duży problem, <laughs> żeby zrozumieć, co się często mówi w dziennikach. Wiecie, myśmy przez te dwadzieścia osiem lat dopiero chyba od roku albo dwóch zaczęli oglądać dziennik polski i mieć taki y, bliższy kontakt, bo poprzednio jak się pracowało, to nie było wiele czasu, a poza tym nie można było tak nagrywać z telewizji. One były w takich godzinach, że Ciężko było do nich dotrzeć i w tych ostatnich czasach, teraz w tym ostatnim roku zaczęliśmy więcej mówić po polsku i więcej czytać i pisać. Ja przez prawie całe dwadzieścia osiem lat nie czytałam w ogóle po polsku i nie pisałam po polsku. I jak zaczęłam robić ten kanał, to miałam ogromne <laughs> trudności, nie mogłam sobie poradzić, bo nie pamiętałam ani ortografii, ani słów, ale to bardzo szybko wróciło. Jak tylko zaczęłam mówić, to w ciągu chwili, po paru tygodniach wskoczyłam tak jak w stare buty. Mówią, że ludzie na starość, jak są na emigracji, to wracają do swojego pierwszego języka i zapominają ten język drugi, który się wyuczyli. Słyszałam to od ludzi, którzy pracują w domach opieki nad starszymi ludźmi, że po prostu zapominają angielski i wracają z powrotem do języka polskiego. Język ma teraz dużo z angielskiego i to jest w sumie zrozumiałe, bo internet głównie jest w języku angielskim, więc język to jest żywa rzecz, ona się zmienia, zmienia się ciągle i tak tego się nie słyszy, jak się mieszka w kraju, bo te zmiany są bardzo powolne, ale tak z perspektywy trzydziestu lat to ogromnie słychać. To jest cytryna, drzewko cytrynowe razem właśnie z jacarandą. Ta jacaranda została przywieziona do Australii, to nie jest natywne drzewo australijskie, one pochodzą z centralnej i z południowej Ameryki, a rosną oryginalnie na Kubie, Hiszpanii i na Bahamach. A tutaj je posadzono, ponieważ one rosną w ciepłym klimacie, takim trochę subtropikalnym i one się tu świetnie czują. To też jest jacaranda tutaj, ale jeszcze się nie rozkwieciła, także ciutkę za wcześnie przyjechałam na tą ulicę, żeby pokazać wam urok tych drzew, jak one wszystkie się rozkwiecą. One dają taki fioletowo-niebieską poświatę. Wiecie, jak myśmy przyjechali dwadzieścia osiem lat temu, jak ja pierwszy raz zobaczyłam, zresztą w pierwszym naszym domu, który kupiliśmy, to mieliśmy taką jacarandę, to byłam absolutnie zachwycona, ale ona ma mankament, bo te y, kwiaty jak spadają, to mają bardzo mocny zapach moczu. I jak myśmy byli w tym naszym pierwszym domu, to codziennie się wychodziło do ogrodu i co tak w tym ogrodzie śmierdzi? I szukaliśmy, szukaliśmy, nie mogliśmy znaleźć. Myśleliśmy, że może koty przychodzą i tam siusiają. A potem się od ludzi dowiedzieliśmy, że właśnie jacaranda, te y, stare kwiaty mają taki zapach. Nie jest to przyjemne i dlatego dużo ludzi wycina te drzewa, mimo ich pięknego uroku. Ktoś się kiedyś pytał, czy choinki mamy w Australii. Większość ludzi używa choinek sztucznych, a to dlatego, że jest gorąco zwykle podczas Bożego Narodzenia i drzewko żywe wytrzymuje bardzo krótko. Myśmy na początku kupowali. Nie ma sosen, nie ma świerków, ale można dostać sosny. Sprzedają żywe sosny z plantacji Ale niestety jak tylko się postawiło, to po paru dniach, mimo że stało w wiadrze z wodą, to jednak wysycha w takim ciepłym klimacie. Na Boże Narodzenie ludzie też ozdabiają, nie wszyscy ludzie, ale bardzo dużo ozdabiają domy światełkami kolorowymi. Jak będziecie blisko Bożego Narodzenia, to ja chwycę kamerę i ponagrywam wam, z tym, że nie wiem, czy światełka prawdopodobnie nocą tak dobrze nie wyjdą, tak jak robiłam film z Perth i nie było ich tam specjalnie widać. Wiecie, Polska jest również bardzo piękna. Ja zawsze jak przyjeżdżam do Polski, to przyroda polska mnie ogromnie zachwyca i wyzwala u mnie wspomnienia z młodych lat. Myśmy tam spędzili nasze dzieciństwo i młode lata i zawsze Polska zostanie w naszym sercu jako jedno z piękniejszych miejsc na świecie. I wiecie, i każdy emigrant, bez względu na to, w jakim kraju jest, będzie zawsze tęsknił do tego, bo człowiek po prostu tęskni do miejsca, w którym spędził młodość. Jak wyjechało się już w starszym, po dwudziestce, po dwudziestym roku życia, to te tęsknoty zostaną i zawsze będą w naszej pamięci. Przepiękne przecież jeziora, lasy, zbieranie grzybów to jest coś cudownego, czego my mamy lasy również, ale one są zupełnie inne niż te polskie i to takie jak nowy partner w życiu. Jak ktoś żyje z sobą bardzo długo, to się przyzwyczaja, raptem jak dostaje nowego partnera, nawet jak byłby lepszy, to zabiera to czasu, żeby się do tego przyzwyczaić. I tak samo jest z krajobrazem i z miejscem do mieszkania. Także sobie możecie popatrzeć <laughs> razem ze mną, jak to milionerzy żyją i jakie sobie olbrzymie chałupy budują. I często w tej olbrzymiej chałupie mieszkają dwie osoby. To są, ponieważ wielu z nich było moimi klientami, jak w tych pierwszych dniach, jak myśmy przyjeżdżali. I ja chodziłam do takich domów, wchodziłam, to one są, nie mają, nie ma w nich ciepła, one są olbrzymie, echo w nich się rozchodzi i ci ludzie smętni się tam snują od jednego pokoju do drugiego i nie widziałam u nich niestety szczęścia, także pieniądz na pewno szczęścia nie daje. Trzeba tych pieniędzy mieć tyle, żeby żyć komfortowo i ci ludzie, którzy mają nie za dużo i nie za mało, chyba są najszczęśliwszymi ludźmi na świecie. Ja kiedyś taki artykuł czytałam w gazecie, że zrobiono sondaż, kto jest najbardziej szczęśliwy i się okazuje, że bardzo bogaci ludzie są tak samo nieszczęśliwi jak ci bardzo biedni. Najszczęś-, najszczęśliwsi są ci, którzy są pośrodku, czyli mają wystarczająco na życie i muszą pracować, bo wiecie, praca to jest duże szczęście i to jest taki bogaty człowiek, często to jest tak jakby na szczyt Mount Everest, jego przy-, zawieziono helikopterem czy bardzo luksusowym samolotem, żeby na ten czubek dotarł, ale on tego szczęścia nie odczuje tak jak ten, który na własnych nogach się wdrapie na górę tego szczytu. Wszystkim nam się marzą ogromne pieniądze, ale niestety jak się do tego dochodzi, człowiek nigdy nie jest usatysfakcjonowany i ciągle chce więcej i więcej i nie może znaleźć swojego kąta i swojego szczęścia. A najlepiej to szczęście znaleźć samemu w sobie, bo ono tam gdzieś siedzi i po prostu trzeba bardzo pozytywnie na wszystkie rzeczy patrzeć, za-, dostrzegać takie bardzo proste, zwykłe piękno dnia codziennego i to jest chyba największe szczęście, jakie mamy, a dopóki nam w brzuchu nie burczy i mamy dach nad głową, to nie ma znaczenia, czy nasze łóżko kosztowało milion dolarów, czy kosztowało sto dolarów, dopóki <laughs> jest wygodne, to tak samo dobrze w nim się śpi. Tak, tak samo człowiek nie potrzebuje aż takich setek pokoi, żeby był szczęśliwy. Jak myśmy przyjechali do Australii, to ja tak chłonęłam właśnie całą tą odmienność, nowość. Patrzyłam na te domy. Tych, większości tych domów wówczas nie było. One powstały w ciągu ostatnich właśnie tych dwudziestu ośmiu lat. Jak myśmy przyjechali, to było raczej więcej takich starych domków. Teraz się buduje jeden za drugim, co tylko gdziekolwiek na jaką ulicę pojadę, to się buduje i buduje, aż, aż to człowieka <laughs> czasami przerażenie ogarnia. My trochę tutaj żyjemy tak jak na placu budowy. Najpiękniej by było, wiecie, jakbyśmy mogli wszyscy mieszkać w swoim kraju, w Polsce i nie, nie musielibyśmy szukać lepszego życia, y, w innych miejscach, bo jednak najlepiej człowiekowi jest we własnym domu i wśród własnej kultury, z własnym językiem i wśród, y, rzeczy, które zna i które są bliskie jego sercu. Każdy, kto wyjeżdża ze swojego kraju, to musi sobie zdawać sprawę, że to jest tak jak nowe małżeństwo, jakby się rozstał z partnerem po dwudziestu latach i raptem zaczął żyć z nową osobą i pierwsze pięć lat jest najtrudniejsze. One idą każdego roku, jest coraz ciężej i ciężej przez pierwsze pięć lat, a potem powoli po pięciu latach się przyzwyczajamy i zaczyna iść do góry. Większość potem emigrantów już nie chce wracać z powrotem do kraju, bo już się przyzwyczaiła do nowego miejsca, a poza tym zaczynać życie po raz drugi, bo to by było też tak jak emigracja, wszystko od początku zaczynać. Jeszcze raz, ja już na przykład mi by się już nie chciało tego robić, bo ja ani nie znam przepisów polskich, ani układów. Byłoby mi ciężko z powrotem teraz żyć w Polsce. A teraz za chwileczkę zobaczycie przystanek autobusowy. To jest kawałek drogi, jak wracaliśmy już do rzeźnika. <laughs> Janusz się do mnie w samochodzie nie odzywał.
I jak staniemy tutaj na tym skrzyżowaniu, to sobie możecie obejrzeć, to jest przystanek autobusowy i tutaj jest winda i tą windą się zjeżdża i pod spodem jest przystanek kolejki miejskiej. To już dzisiaj, na dzisiaj będzie wszystko. Klip nie <laughs> będzie taki długi jak ostatni, bo przez tę chwilę zdążyłam tylko tyle filmu nagrać. Pozdrawiam Was serdecznie. Ja jestem Hania i do usłyszenia.